Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa na Progetto 46, a bohaterem bitwy jest ThePsyHooL. Nie, Psyhol. Hol. Po prostu psychol. Psychol. No i mam nadzieję właśnie, że będzie jakaś psychiczna bitwa. A tak poza tym to druga bitwa nagrywana nowym mikrofonem. Zobaczymy, jak to będzie. Pierwsze koty za płoty. Nie wiem, która może w innej kolejności się ukażą te bitwy, bo pierwsza nagrana bitwa Ja woli mleko, teraz mamy bitwę Psychola, ale nie wiem, w jakiej kolejności się ukażą. Chyba jednak w prawidłowej. Ale to nie jest rozmowa o Skorpionie. <laughs> To nie jest rozmowa o nowym mikrofonie. To jest nie jest nawet rozmowa. To jest monolog poświęcony bitwie. No i mamy tutaj Ruinberg, bitwę oczywiście standardową, znaczy oczywiście, niekoniecznie oczywiście, ale mamy również artylerię. No i prawdę mówiąc, słabo coś ten przeciwnik próbuje kampić. W przeciwieństwie do naszego bohatera, który naprawdę, zobaczcie, on sobie sam spotuje. Zobaczcie na zarys okręgów na mapie. On po prostu sobie spotuje. I 1200 asysty już ma. Także już naprawdę bardzo dużo. Co to jednak znaczy znakomita załoga. I ustawienie oczywiście pod maksymalizację zasięgu widzenia. Spokojnie nasz bohater, siedząc sobie bezpiecznie w bunkrze, niczym... <laughs> Dobra, kto siedział w bunkrze do samego końca, do końca wojny? Dobra, tak mi się głupio skojarzyło, no. Przepraszam, nie. No. Nic nie mówię więcej. Tyle na dziś, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. <laughs> Okej. Nie, nasz bohater po prostu tutaj próbuje coś zdziałać bez szkody dla swojego teamu i dla swojego pojazdu. To się udaje, mimo że naszych tutaj nie przyjechało to miejsce zbyt wielu, a przeciwników też nie ma dużej liczby. W sumie trochę dziwne, bo Trzon siły uderzeniowej naszego teamu i wrogiego znalazł się w mieście, a tutaj mamy tak troszeczkę tych kamperów oczywiście, których nasz bohater powyganiał swoim spotem, ale też niewielkie siły przeciwnika i to tak badają się wszyscy. Chociaż agresja w wykonaniu naszego bohatera, agresywny spot z bunkra. <laughs> O, może niekoniecznie to tak, nie, tłumaczę. Nie, po prostu, no, kamper, no, lubię kamperów, lubię się na nich wyżywać, tak. No ale kamper, a mimo to ma 1930 asysty, no. To tutaj tak się niby niewiele działo, ale troszeczkę się podziało. Wiem, nie rozumiecie, co ja do was mówię. Ja też sam siebie nie rozumiem. To pewnie wina nowego mikrofonu. Także wszystko się zgadza. No i jest przestrzał na Ivena. No i nasz bohater nawet coś tam trafia, nie? Szybko uciekające lighty, a on je trafia. Czyli ma dobrego aima. Skorpion G został i nasze TD-ki kampiące z tyłu. Te TD-ki dlaczego wcześniej nie podjechały, skoro przeciwnik tutaj był w odwrocie, niczym wirus w odwrocie. Jego już nie było, a teraz już jest. Tak jak te czołgi przeciwnika, ich nie było, a teraz już są. <laughs> Okej. No i teraz te nasze TD-ki muszą sobie radzić same. Kto im zaspotuje? No chyba, że siedzą na lornetkach. Nasz bohater troszeczkę znalazł się w pułapce, jeżeli te czołgi ciężkie, no tam chyba jeden tylko czołg ciężki ocalał na mordowni z przeciwników, przyjadą do niego, przyjedzie również gwardzista, no to może być ciężko, chociaż oczywiście Progetto 46 jest znakomitym czołgiem i w takim losowaniu sprawdza się wyśmienicie. No potrafi naprawdę, no teraz zresztą mamy Golda, takie wspomagacze. Od początku mamy Golda. Ja tego nie zauważyłem i nie omieszkałem skrytykować. No, mieszkałem nie skrytykować, o, że tak. Nie? Na pewno bym skrytykował, gdybym to zauważył wcześniej. Ale może tam była zwykła. Nie wiem, nie będę przywijał. Trudno się mówi. Nasz bohater otoczony zewsząd. Nie powiem, że masą wrogów, ale jakąś tam niewielką ich liczbą. I może skoro przeciwnik zaczął atakować nasze TDki, to można byłoby się wybrać po artylerię. Oczywiście zdejmując najpierw Ivena, ciach, a teraz ja bym pojechał po artę. A co? A co? No, trzeba coś robić.
Ewentualnie, no tak, mamy tutaj T26E5 na ogryzku. W sumie nasz bohater, bo mogę się z całą pewnością teraz do tego przyczepić, za długo spędził czasu, za dużo czasu spędził w tamtym miejscu. Ja wiem, dobra miejscówka, ale czas było z niej wyjechać dużo, dużo wcześniej, zrobić coś więcej, pojechać po artylerię, wsiąść na plecy tym czołgom, które tutaj teraz widzimy. Mając taką pulę HP, można każdego z tych przeciwników, no, na solo rozłożyć na łopatki. A nasz bohater tutaj nie, on sobie koło Banowa chce zrobić. Najpierw czeka, aż nasi poginą. No i jeszcze nie trafia jednej pestki, musi mu pomagać sojusznik. Teraz się chowa. Tam. Jeszcze jedna pestka, chociaż. Na tego T26E5. No i psychol tutaj psychicznie reaguje właśnie na ewentualny ostrzał artylerii. No i mamy, o proszę, wszystko spóźnione, wszystko spóźnione. Teraz lepiej nic nie przyjmować. Tak. Uciekamy, czy nie uciekamy? No właśnie, trzeba było gonić tego Indiena. Tak, z tą lepszą załogą na pewno Indien zostałby zaspotowany wcześniej. Cóż, niekoniecznie. I szybsza reakcja oczywiście na strzał. On tylko jedną peskę zdoła wkleić. Uwaga na gwardzistę. Więc ja bym się raczej wrócił, niż jechał tą ścieżką, bo gwardzista może mieć piękny przestrzał. O ile oczywiście zdąży, jeżeli będzie miał dobry timing. A co robią dwie artylerie wroga? Nie mam pojęcia. To było idealne. To był idealny moment do tego, żeby strzelić. Ojej, znalazł się gwardzista, znalazł się T26E5, nie znalazły się artylerie. Nasz bohater robi wyciąg. Co nie zmienia faktu, że no, przekampił tam wszystko. No i teraz też, no, już tu chowa się, znaczy próbuje zmylić przeciwnika. Powiem tak. No teraz no, usprawiedliwimy go. Usprawiedliwiam go.
Chciał zmylić przeciwnika, chciał zniknąć i dopiero wtedy ruszyć w nie wiadomo którym kierunku, ale jeżeli będzie niszczył obiekty, i nie mam tutaj na myśli obiektów 140 czy jakichkolwiek innych, to szybko zostanie wyspotowany przez artylerię na przykład. Zlokalizowany, może nie wyspotowany, zlokalizowany. Być może te artylerie nie mają cheatów w postaci drzewek. No, co tutaj, co tu się dzieje? No. Ale z widoku satelitarnego na artylerii jednak sporo widać i można łatwo zauważyć, że coś tam się łamie. Więc lepiej unikać takich rozwiązań. Teraz tak, 5 minut do końca i gdzie jest ta artyleria? Że w wiadomym miejscu. Chociaż z drugiej strony ta artyleria nie strzelała. Ojej, teraz będzie przez 5 minut szukał wrogiej artylerii. Zamiast pojechać, przecież ta artyleria nie ściągnie go na hita. <laughs> Śmieszne by było, jakby ściągnęła jednak, nie? <laughs> Ale co tam. Ryzyk, fizyk tam, słaba bitwa. 10 fragów. O, 10 fragów. O, 10 fragów wpadło. To tam 12 nie będzie, więc to można zginąć, tak? 11 fragów to tam słabo. Go up, go up. Tak. Ale zauważcie teraz, nasz bohater przestał niszczyć różne obiekty. Tak. Nie tylko obiekty ruskie, nie tylko amerykańskie. O proszę, amerykański obiekt na horyzoncie i jest załatwiony. Jeszcze nasz bohater wykorzystywał tutaj fontannę, żeby się osłonić przed ogniem artylerii. Taki mały obiekt, dużo tych obiektów, no. Taki mały obiekt miałby go uchronić przed strzałem artylerii na wprost. No, chyba raczej by się nie udało, ale próbował, próbował. I obiekt wrogi zniszczony. Sporo obiektów. Przejdźmy do obiektu końcowego naszych zainteresowań, czyli tablicę końcową. Oczywiście bitwy wcześniej nie widziałem, dlatego komentarz był taki drętwy. No ale nie bardziej drętwy niż ta bitwa taka byle jaka. Tutaj mamy taki znaczący tytuł. Ojej, ojej, ojej. To chyba najlepsza bitwa na świecie w wykonaniu naszego bohatera, a jeździł po całym świecie, po wszystkich mapach. No i wpadła masterka.
Padł Dumitru. O proszę, o, artyleria? No tak, ta pierwsza przecież padła dość szybko z rąk naszego bohatera. Medal Kołbanowa, niezasłużony moim zdaniem. No, przekampione to wszystko było i późna reakcja. <laughs> Medal Pula, no zasłużony. No to tu akurat tak, tak. Żeby nie było, że addept jest cały czas na nie, tak? Nie, nie, tak, nie, tak, nie, tak. Służba patrolowa. Ja nie wiem, on tam nic takiego nie patrolował. No po prostu stał w bunkrze, wspominam, w bunkrze i wtedy spotował. Duży kaliber, ale czołgisty kampera nie ma. No, za mała mapa troszeczkę. No ale duży kaliber. No to więc niech będzie, no. 5600 obrażeń, 11 fragów, 2116 punktów expa. No, proszę bardzo, proszę bardzo. <laughs> To jest więcej expa niż damage'u miał drugi zawodnik w teamie. No cóż, ta. Czyli na ten nakampił cwaniak, nie? CTDK robił. No ale coś tam wykampił. No ale to wygląda, powiem szczerze, no nie, szczerze, addept i szczerze. No tu wygląda słabo, tak? Nie, tu wygląda świetnie. Świetnie wygląda. Tu wygląda słabo skuteczność bojowa. A jednak, zobaczcie, powyżej 300 metrów nasz bohater 2500 zrobił, czyli jednak trochę kampił. To tak, tak. 8 pojazdów wyspotowanych. Dlatego tam służba patrolowa wyszła tego. Pojazdów uszkodzonych, zniszczonych, wow, całe mnóstwo, 2700 asysty. Dystans przejechany 3,57, nie wiem gdzie, chyba dreptał w miejscu, no ale swoje udreptał. Także wynik znakomity. No i w sumie, no niech będzie, bitwa też ogólnie znakomita, chociaż nie jest to bitwa idealna. Ale gdyby była idealna, to być może właśnie takiego wyniku by nie było, bo nie miałby kto wyciągać. Nie byłoby medalu Kołbanowa, nie byłoby takiej ilości damage'u, bo nasi sojusznicy jeszcze by żyli. Ten damage by trzeba było robić razem z nimi. No cóż, ale tak to jest. Kamperzy zawsze zostają z full HP na koniec. Wtedy robią dobre wyniki. Tak było właśnie w przypadku Psychola. <laughs> Nie, gratuluję udanej bitwy. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.